Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jest to czytanie na październik dwa tysiące dwudziesty piąty dla bliźniąt. Bliźnięta słoneczne, księżycowe, wschodzące. Dla wszystkich bliźniąt, które tutaj szukają dla siebie wskazówki, odpowiedzi, informacji. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz. Na końcu jeszcze odpowiedzi na pytania z tej talii. Już Wam pokazuję, z jakiej talii. O, takiej talii. Odpowiedź anielska. I z tej talii jeszcze wyrocznia. Yy, kochani, ostatnie miejsce na, na czytania na nowy cykl i nowy rok numerologiczny. To jest takie wyjątkowe czytanie, bo zaczynamy nowy cykl dziewięcioletni i nowy rok. I to dlatego jest takie wyjątkowe czytanie. Ja już powtarzam to tyle razy, więc już jestem trochę zmęczona <laughs> powtarzaniem tego. Dlatego tak to kiepsko zabrzmiało. Ale, no ale cóż, zachęcam, zostały ostatnie miejsce, jeżeli ktoś by miał ochotę. Bliźnięta moje drogie. Moje lotne bliźnięta. Gdzie w tym miesiącu latacie? Gdzie w tym miesiącu? Uhu, po przestworzach. Po przestworzach i po świecie całym. Możliwe, że ktoś leci za granicę. Dwie buławy, albo szykuje się podróż, albo ją planujecie, albo ona gdzieś tutaj będzie nadchodzić, nadciągać ta podróż. No w każdym razie coraz to bliżej na horyzoncie może być wyjazd zagraniczny, podróż, wakacje, plan wyjazdu za granicę, przeprowadzki, możliwe też, jakichś perspektyw, czy wyjechania na jakiś, jakiś dłuższy okres celem zrealizowania jakiegoś projektu albo szkolenia, albo jakiejś delegacji, czegoś takiego. Gdzieś to się krę-, kręci tutaj na horyzoncie, bądź praca zarobkowa, która by się też miała wiązać, albo jakaś, um, chciałam powiedzieć trasa. No, że, że ktoś w trasę wyjeżdża, no ale to różnie można wyjeżdżać w trasę, jeżeli jest się kierowcą. <laughs> Kierowcą tira. Nie wiem, zaśmiałam się, przepraszam, bo mi się przypomniało to powiedzenie, że kierowca tira do żwira. <laughs> Przepraszam. Przepraszam najmocniej. A wszystkich kierowców tira również najmocniej przepraszam, że się śmieję. Ale to śmieszne powiedzenie jest. Ja mam dwa koty, dlatego mnie to śmieszy. I co? I co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że można jechać tak w trasę, a można jechać w trasę na przykład Yy, grając koncert, może jacyś koncerty, yy, może jacyś muzycy mnie słuchają, a może ktoś, kto ma handel obwoźny <laughs> i będzie jechał w jakąś trasę e, ba- bardzo długą, no nie wiem, na handel. E, czy tak się jeszcze robi? <laughs> Chyba nie. Ale, ale tak to jakoś, jakoś by się mogło realizować. I to może się też tak jakby tkać ta perspektywa w tym miesiącu, albo już się realizować. Co Wam pomaga? Wasza to jest karta i to są wybory. I tutaj ta dwójka buław też pokazuje, że trzeba wybrać. Bardzo możliwe, że nie można mieć wszystkiego. Bardzo możliwe, że trzeba będzie z czegoś zrezygnować, wybrać jedno kosztem drugiego. Bywa i tak. Um, może Wam pomóc inna osoba spod znaku bliźniąt. No ale przede wszystkim to jest wybór. No, no, do końca nie wiem, czego macie między, czy, czy to jest wybór między osobami, czy między pracą, czy, czy no gdzieś tam będziecie mieli wybór i należy go dokonać. I powinien być to wybór już ostateczny. Czy mieszkam tu, czy tu, czy jestem z nią, czy z nim, czy z nią, czy z tamtą, czy z tamtym, <laughs> e, czy, e, czy, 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 czy się przeprowadzam, czy robię to, czy porzucam ten projekt um, i wybieram coś innego. Co Wam przeszkadza? Król mieczy. Jakaś taka nieustępliwość, oschłość. To może być takie sztywne trzymanie się jakichś swoich poglądów. Może tak być, a może być i także jest to jakaś osoba. Albo to jest coś takiego, że ja nie mogę sobie pozwolić na coś, ponieważ to jest poniżej moich... No nie wiem, ktoś by, kto, ktoś by jakoś prze, był przekonany o tym, że on zasługuje na więcej, ale dlaczego ja tak o tym mówię? Bo, no bo generalnie w tym nie ma nic złego, jeżeli to jest zdrowe. Ale tu jest na minusie. Ktoś by tak, ktoś by mógł myśleć, że to jest za mało dla niego. Za niski poziom. On, on ma wyższy poziom. I to jest błąd. Tutaj jest to po, po, po powiedziane, że to jest błąd. Nawet jeżeli masz rację, no i trudno się nie zgodzić, że na przykład wszyscy tutaj um, biegają wolniej od ciebie, a ty szybciej, to ta sytuacja może dać wam takie możliwości, których wy nie widzicie. Nie, nikt by nie przypuszczał, że ty tam pojechałeś do pracy, a się okazało, że wcale nie do pracy, tylko po to, żeby y, poznać męża albo żonę. I tak i tak zmienisz tą pracę i tam się tym aż tak nie przejmuj. I to może być coś takiego. Takie mylne przekonanie o czymś. Przeświadczenie, że powinno być, ale to absolutnie powinno być tak. Może takie mylne przeświadczenie was powstrzymać przed wybraniem czegoś dobrego dla was. Czegoś, czego dusza chce i to czuć, że dusza się do tego wyrywa, ale głowa może mówić, że mm-mm, nie możesz wyjechać, masz obowiązki, musisz tutaj być i robić to albo to. No.
Król mieczy to bardzo często jest osoba, która nie ma wystarczających kompetencji. Bardzo możliwe, że trzeba będzie dokonać um, ponownego wyboru osoby, która by miała wam świadczyć usługi, leczyć was, um, robić coś tutaj dla was. Mogą być wyzwania na płaszczyźnie urzędowej też. Może być taki uparty urzędnik, ktoś, kto nie chce um, wyjść wam naprzeciw, ktoś, kto utrudnia. Generalnie też jakaś biurokracja może być problemem. Język może być również problemem dla kogoś, jeżeli ten by wyjeżdżał za granicę i języka nie znał. No ale do tego kart nie trzeba, że to będzie problem. Ale można się do tego przygotować wcześniej, prawda? Jakoś tam, nie wiem, załatwić sobie tłumaczy, jeśli chodzi o te urzędowe sprawy. Największe wyzwanie, no to jest coś puścić, puścić coś. Odpowiedź, trzy buławy. Może przyjść do was z zewnątrz coś, co ułatwi wam to puszczenie. Tak jakbyście bali się puścić coś i pójść swoją drogą. Puścić coś, co do końca tutaj nie jest wcale takie dobre dla was. Wy nie chcecie w tym być. Trochę tak jakbyście czuli może, że to jest obowiązek, że powinniście. Słuchajcie, nie wiem do końca, co to jest. To mogą być różne rzeczy. To może być w związku. To może być tak, że ktoś myśli, że chciałby gdzieś wyjechać, nie chce być w jakimś miejscu, ale ma ogromne przeświadczenie, że na przykład nie może zostawić rodziców. Czy mamy, czy taty, czy kogoś tam. No i trochę tak jakby traci tą młodość, nie? Traci swoje życie. Ale to bardzo często jest na przykład no, pokłosie parentyfikacji, no nie? Więc jeżeli e, tak by mogło się dziać i wy wiecie, że no, dorastaliście w jakiejś dysfunkcji i widzicie, że dokonanie, że chcielibyście coś wybrać, a czujecie, że nie możecie. Absolutnie nie możecie tego zrobić. Pochylcie się na tym. Pochylcie się na tym, zapytajcie się dlaczego pięć razy. <laughs> Bo, bo to, to i to. I dalej pogłębiajcie. I dalej. I w końcu dojdziecie. Yy, słyszałam takie fajne określenie, kiedy chcesz coś tam wrzucić do... Chodziło o internet, o tworzenie w internecie. I dziewczyna mówi, chcesz coś wrzucić do internetu, ale wstydzisz się, wstydzisz się tego, masz opór, chcesz, ale boisz się. Zadaj sobie pytanie, jaka osoba pojawia się w głowie.
Kto to jest? Yy, twój szef, twoja mama, twoja siostra, twoja koleżanka, bo co? Bo nie chcesz, żeby to widzieli, bo to ocenią, bo, bo coś złego. I, i odpowiedź, ta osoba posiada ciebie. Jesteś własnością tej osoby. Jesteś własnością tej osoby, która pojawia ci się w głowie. Kiedy hamujesz własną autoekspresję i nie możesz być sobą i żyć po swojemu, bo boisz się reakcji kogoś innego. No, ta osoba cię posiada. Jesteś jej, jej rzeczą, jesteś jej zasobem, tej osoby właśnie. I, a wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się strach. Więc do przemyślenia, do przemyślenia i proszę wypływać na szerokie wody. Siła wasza największa. To jest rycerz buław. W co kierować? W trójkę denarów. I to są projekty, współpraca z innymi ludźmi, to jest podjęcie się jakiegoś nowego zadania, to jest twórczość, zmiana planów, zmiana kierunku, zmiana planów, zmiana pracy, włączenie kogoś do jakiegoś projektu, zaproszenie do, do działania, przyjęcie tego zaproszenia, zaangażowanie się w coś. To bardziej są takie praktyczne rzeczy. To mniej tak romansowo, romantycznie to wygląda, żeby tu już była jakaś... Bo tu widać, że może być odejście, może być rozwód i odejście, że ktoś odchodzi i wybiera tą drugą osobę, ale też ten proces nie wygląda w ten sposób, że odchodzę od ciebie, mężu, i wchodzę do różowego pokoju pełnego róż z moim nowym oblubieńcem i my tam kochamy się bardzo do końca i jeszcze jeden dzień dłużej. Nie, to wygląda raczej tak, że jest praktycznie, no to kartony bierzemy, przeprowadzka, teraz kurde się trzeba przemeldować, co teraz dalej i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tutaj romantyzmu, ale jest tutaj życie i to jest najważniejsze. Jeszcze będzie romantycznie, nie martwcie się. Co jest nieuniknione? Nieunikniona ósemka buław. Pod ósemką kielichów. To dobrze, to dobrze, ja widzę, że wy jakoś sobie poradzicie. Nie wiem, czy ja to powiedziałam, czy ja to tylko pomyślałam. Jeżeli trudno jest wam od czegoś odejść, to albo już, albo przyjdzie w październiku, albo to się rozciąga, sierpień, wrzesień, październik, bo ta energia widać, że się rozciąga w niektórych przypadkach. I tak jak teraz to obserwuję.
Jeśli nie mogliście, to wytworzyć może się taka sytuacja, że jakby świat was gdzieś zaprosi, zawoła, wytworzy się sytuacja, że będziecie potrzebni i za bardzo nie będziecie mogli odmówić. Um, I wtedy to odejście nie będzie takie trudne, żeby coś puścić. Czyli to przychodzi jako taki prezent. Sam nie mogłeś, ale musiała się wytworzyć inna sytuacja zewnętrzna, która z ciebie, ciebie z tego wyciągnie, wyratuje. Hmm. Bardzo dużo tych wyjazdów, spotkań, dojeżdżania gdzieś jest pokazane, do pracy, to tu, to tam. Komunikacja, kontakty, tak jakby było kilka projektów, no takie bardzo bliźniakowe energie, mega bliźniakowe. Czyli jest e, bardzo dużo naraz projektów, narracji, głosów, e, osób e, i to jest e, jakby w takich rzędach jeden na drugim, jeden na drugim, jeden na drugim. Tyle jakby spraw. Jak ktoś ma bardzo dużo powietrza w horoskopie, no to ma, ma takie zdolności do tego, żeby tak się przemieszczać. I to widać, że u was tak też może być. Bardzo dużo komunikacji, to jest nieuniknione. Wyjazdy, e, właśnie przeprowadzki, ruch. A co może zaskoczyć, ale w sposób pozytywny. Pytamy o prezenty od losu, dziesięć kielichów. No to jest naprawdę to spełnienie marzeń, to na co czekaliście. Tutaj jest już taka sytuacja, która was uwalnia. Uwalnia, zewnętrzna sytuacja. Szczęście nieopisane tutaj może być. Może być powrót do domu. Może być tak, że ktoś wyjeżdża, przeprowadza się do miejsca, w którym założy rodzinę, w którym będzie czuł się jak w domu. Czuł, że to jest jego miejsce, że to jest jego dom. Są ludzie, szczególnie osoby, które mają na przykład Chirona w czwartym domu albo Chirona w raku, dla których tą największą raną jest właśnie rodzina i pochodzenie, które, że tak powiem, czują się sierotami, mimo że dzieci ma, że rodziców mają, które czują, jakby nie miały korzeni, nie miały domu, bo tam nie, nie zostały na przykład stworzone więzi bezpieczne i zdrowe. I to może być taka sytuacja, że ten etap życia się kończy, na, gdzie, gdzie było to uczucie tego, tego jakiegoś wykorzenienia. Bardzo często też tacy ludzie poświęcają się czemuś, jakiejś historii, bo czwarty dom rak, księżyc, to jest pamięć, historia, przeszłość, lud, lud, historia ludzi, na przykład, którzy zamieszkiwali jakiś teren. I bardzo często my y, łapiemy kontakt z jakimś tematem, jeżeli nie możemy złapać kontaktu z ludźmi.
z którymi bardzo byśmy chcieli. Więc też może być to tak, że kończy się czas, kończy się w ogóle jakaś karma, w której nie można było żyć tak pełnią życia dla kogoś. Um, szczególnie w tym ujęciu domowego bezpieczeństwa, domowego ogniska, domowego takiego poczucia, takiego, mm, że to jest moje, moje, yy, moje łóżeczko i mój kubeczek i to jest takie moje bezpieczne miejsce. Co robić? Co robić mają bliźnięta? Co robić? Rycerza mieczy mają robić, czyli dalej macie działać, macie być sobą, <laughs> macie działać szybko, komunikować, mówić, pisać, rozmawiać. Przede wszystkim róbcie to. Może trochę się kłócić, może trochę weryfikować fakty. Dowiadujcie się i nie idźcie na pewniaka w coś, bo, bo informacje albo prawo mogło się zmienić, zdezaktualizować. Jeżeli nie sprawdzicie czegoś i będziecie iść przekonani, że tak jest, że jest tak jak było, to się możecie bardzo zdziwić. Widać, że raczej nie trzeba będzie się wycofywać z tej sytuacji, bo tu jest możliwość, że ktoś poszedł, już się, ale przeoczył coś, przeoczył jakieś um, informacje. Na przykład wyjechał. Jeżeli będziecie rozmawiać z ludźmi, nie, przepraszam, nie dokończyłam. Na przykład wyjechał, no ale co, czegoś zapomniał, czy jakichś dokumentów, e, czy coś nie jest załatwione, jakaś, no nie wiem, ale tu tak jakby po prostu pewne warunki musiały być spełnione, ale to są jakieś nowe zasady. Więc jeżeli będziecie wołać, szukać pomocy, pytać ludzi, aktywnie działać w tym temacie, to znajdziecie pomoc. Tylko tu aktywnie trzeba działać. Rycerz buław, trójka buław, czyli też jeżeli wy coś od siebie dacie do świata, komuś coś zrobicie fizycznie, pomożecie tak prak- praktycznie, tak realnie, nie tylko słowem, tylko realnie coś zrobicie, to ktoś inny wam też będzie mógł coś zrobić. To taka też może być tutaj e, sugestia. Czego nie robić? Koło fortuny. W międzyczasie wam się jakieś plany mogą jakby tak pozmieniać, pomieszać, coś się może wymieszać i wy byście chcieli kompletnie um, coś odwołać, kompletnie coś zmienić, trochę tak jakby rezygnując z tego. Nie rezygnujcie, bo jak patrzę na te karty, to, to jest wyzwanie takie, czy, czy poddasz się, jak ktoś ci powie, że nie, czy, czy, czy będziesz działał dalej. Działaj dalej, nie poddaj się. Na spodzie mamy królową, królową mieczy, giermka denarów i śmierć.
No te karty pokazują, że może się zakończyć dla bliźniąt związek i albo związek, w którym jedna osoba bardzo musiała spełniać oczekiwania drugiej i w zasadzie nie istniała, tylko istniała jedna osoba. To jest też jakaś taka praca dla kogoś, poczucie bycia wykorzystywanym, albo że z czyjegoś powodu moje życie tak wygląda i ja nie żyję dla siebie, tylko ja żyję dla kogoś. To takie coś może się... No już w tym, w tym miesiącu możecie to zakończyć. Bo tak jakby ktoś mógł, nie wiem, jakoś też zmieniać karierę, no nie? Że to nie było moje, ja poszłam na tego prawnika, bo, bo rodzice tak chcieli, <laughs> jak tata, jak mama, ale to na przykład nie ja. I to też mogą być takie konkluzje w tym miesiącu. Dobra, przekaz od... Dwa przekazy macie, dobrze. Jeden przekaz, strażniczka powietrza, zmień swoją perspektywę. No to jest ta wasza strażniczka e, powietrzna. A druga karta to jest strażniczka magii. Odblokuj wewnętrzną magię. Magię. Powietrze. No właśnie. Pobudźcie, poruszajcie energię. Jak tam poruszycie energię, to tu i tam coś tu dla kogoś e, fajnego też zrobicie, to i wam coś fajnego e, świat może e, ułatwić. A teraz odpowiedzi na pytania. Jeśli macie pytania, zadajcie. Trzy opcje są do wyboru. Trzy opcje do wyboru i jedyneczka. Jedyneczka. Spytaj swoje anioły. Także tutaj y, od przewodników możecie dostać przekaz, czy to w śnie, czy w jakimś po prostu y, przebłysku, jeśli y, zechcecie porozmawiać. Odpowiedź na pytanie numer dwa to jest odpowiedź nie. I trójka. Medytacja przyniesie odpowiedź. I tutaj u Was znowu jest ten przekaz podkreślający potrzebę wyciszenia, wglądu, słuchania się siebie, medytacji, tak żeby spłynęła na Was ta wiedza. I to olśnienie. I dajcie się też prowadzić, bo czasami nie wszystko musimy rozumieć, wystarczy, że to poczujemy. Poczujemy, żeby tak zrobić, nie, nie wiem po co, nie wiem na co, po co ja tam idę i po co ja to robię, ale idę, bo tak czuję i chcę. I, mm, i potem fajny zwrot z tego może też przyjść.
Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia na prywatnych rozmowach. Do usłyszenia na kolejnych czytaniach na kanale. Trzymajcie się. Subskrybujcie kanał, jak nie subskrybujecie. Polajkujcie, zostawcie tą łapkę w górę, podbijcie. Będę bardzo wdzięczna za to. Jednak jest to niezbędne, żeby kanał mógł funkcjonować, więc Was szczerze o to po prostu proszę. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.